Słuchajcie, tutaj mamy za euro 59 takie jakby ptysie czy coś takiego. Sporo ich jest, ale do tego też to biorę na test, bo zobaczcie, jaką ciekawostkę można z tego zrobić. Robi się to z taką bułką, rozgniata się i to się je. Czy faktycznie tak się robi? A sprawdzę, zobaczymy na teście. Słuchajcie, jeszcze takiego czegoś to ja nie widziałem. Takie ciepłe lody, ale to nie są takie ciepłe lody, żeby wiecie, zjeść je tak od tak. Co ja gadam w ogóle? No żeby zjeść je z pudełka po prostu i tyle. Nie, po prostu my spróbujemy zjeść takiego loda ciepłego w bułce. Dlaczego? No bo tutaj jest taki pomysł. Mam takie podobne bułki też kupione. W sumie takie same. Niby na Oktoberfest takie coś jedzą. Jak to może być? Bułka taka preclowa i ten lód jest przygnieciony tą bułką, tak jak widzicie tu na obrazku. No spróbujemy, no coś chorego, coś dziwnego. No ale Niemcy tak jedzą, Niemcy takie coś lubią. No to może i Polak trochę polubi. Zobaczymy. Także ciepłe lody z bułką. Jak to brzmi, tak brzmi, ale tak jedzą. Biorę i próbuję. No i słuchajcie, wsadziłem takiego jednego loda. Ciepłego, żeby nie było. Przed zgniecieniem to wygląda jak grzyb w Mario. No i co? Przygniatamy. No i faktycznie wygląda jak na obrazku. Nie powiecie, że nie. Zobaczmy, co to ma wspólnego z dobrym jedzeniem. Co oni w ogóle mają w głowach, żeby tak jeść. Kurde, to naprawdę jest spoko. Nie mówię, że to jest mega pyszne, ale że taka bułka preclowa może pasować do takiego ciepłego loda. Bo naprawdę fajnie się to łączy, ten taki posmak tego precla z tym słodkim lodem. Naprawdę spoko bułka. A jeśli mi nie wierzycie, sami spróbujcie i koniecznie zostawcie obserwację, bo tego nie robicie. Oglądacie te filmy do końca, bo widzę, ale obserwacji nie chce wam się włączyć. Dlaczego? Tak mnie nie lubicie? No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.